E, I proponuję wtedy, wiesz, zaczniemy sobie na
O, dobra, takim uciekam i tyle.
Taki, taki żółty uciekasz?
zasadzie na, na trzy
A.
Nie, tym drugim.
cztery i ten.
Okej.
Znaczy dobrze, by to auto było takie w miarę jakieś małe i skrętne chyba, nie?
Co ty, co ty masz za furę w ogóle? Co to jest?
Jest jakieś małe sk- nie wiem, czy skrętne.
A, właśnie, jakby, właśnie, naprawa. Pamiętasz Skie naprawę?
No, R-kę.
Nie, bo to się cofniesz na początek.
To nie pamiętam.
Pod ins, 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 ins.
Insert albo... Chyba insert masz, nie? Weź sobie sprawdź.
A, działa, działa insert, dobra, spoko. Czekaj, przywalę w Rena.
A w razie czego byś...
<laughs> Czekaj, sprawdzę to. Działa! Okej, <laughs> okay, mogę.
No, bo jak klikniesz R, to wiesz, cofnie cię tam w ogóle wygwizdowo gdzieś strasznie.
A, faktycznie, bo to się, bo to się ten... Bo to się zapisuje do lokacji.
No. To na kolejnym odcinku to się przyda, nie? Ale teraz to lepiej nie klikaj, nie? No.
Ej.
Czekaj.
Jak chcesz tym uciekać? Ren?
No idealnie, mi pasuje.
Co to jest? Czemu?
Nie wiem, co to jest.
Czemu?
No dobra, no wylosuję jeszcze raz.
Nie wiem, ale to jest śmieszne jakieś
O, dobra, tym chcę
To ja się, to ja się kawki
takie.
uciekać teraz.
napiję jeszcze przy okazji.
O, i super. No ja też się napiję jeszcze przy okazji.
O, ja nie, nie wiem, czy się wyrobię w pierwszym zakręcie. Lepiej nie będę próbował.
No, właśnie nie musisz...
My tu kawka, ar, aren, pst.
<clears throat>
<laughs> Browarek?
No właśnie.
Dzień dobry.
Tam raz jakiś Italiano.
Italia.
Dobra, jestem gotowy.
I'm ready to.
Dobra, policjanci kontra złodzieje, Ren, zatrzymaj się! Sie, dawaj, dawaj, dzida, dzida!
Za nim!
Nigdy się nie zatrzymam. No i o tym mówię.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo
Dzień dobry!
No.
serdecznie, jestem dzisiaj ze mną jest Skie, który właśnie się rozbił.
Paweł! Kurw!
O, wow, wow, wow. A już?
Jak ty jeździsz,
Już?
Czemu to zrobiłeś?
Szybko?
Paweł?
Stary, polska policja we Włoszech!
Jak to? Polska policja we Włoszech, bo co ty
Robimy powtórkę z tego, co było kiedyś niestety
No.
dostałeś, kurde?
i ten... Gdzie oni są?
Tak, dokładnie.
O, jakie tu są drogi, tu się nie idzie gdzieś rozpędzić.
Ty, poza miasto i wyjeżdża, poza miasto wyjeżdża, będzie jechał...
Ja tam w ogóle nie jadę nawet.
By... Jedź za nami, teleportuj się!
Dobra, dobra, zobaczę, ile daje, ile daje to auto. Z
O,
Nie da...
siebie.
po schodach!
No chłopie, ty...
O, ho, ho, ho,
Dawaj po
Ren już sprawdza, ile
ho.
schodach!
daje i oczywiście no efekt taki, że ja tutaj
No.
O!
spoilery już widzę, spa pospadały, wszystko pospadało totalnie.
Lecę! <laughs> O nie.
Chyba, chyba tobie
Typowo.
Żenada!
Dobra, te teleportuj się na drogę, Ren, bo to tak ten, gdzieś tam.
spadło. Nigdy.
Gdzie ty jesteś?
A
Czemu ty po polach jeździsz?
No pojechał po pole, pojechał, a tam jest,
jadę w stronę Skie.
O, o!
ja cię krę... Zanim ja teraz zawrócę, zatrzymaj go!
Pomogę ci, Ren, poczekaj! O nie, stary!
Jaki zes, jaki zes, widać, że po trzydziestce kolega, nie?
Dawaj, go, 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 go! No ma strasznie szybkie auto, my
Ej, ej, ej,
O, tu, tu
mamy takie jakieś powolne.
ej!
można skręcić coś.
Jedź, jedź, jedź!
No jak jeździsz, Paweł?
Tutaj można coś zakręcić.
Dobra, go, go, go!
Jak polska policja
Ale do
Policja!
widzę.
W ogóle...
sześćdziesiąt na godzinę, więcej nie pojadę, bo się rozwalę zaraz.
Czekaj, ja włączę sobie tryb sportowy w ogóle.
Ty masz jakiś tryb sportowy tam jeszcze?
No nie, no tutaj wiesz, nie można za bardzo szybko.
Czemu ja was nie
Paweł, jedź!
No co ty
słyszę w ogóle?
Jedź, Paweł!
robisz? Skie, nie mnie! Nie mnie!
Jedź! O nie!
Czy ja zgubiłem pościg? Pościg zgubiłem. Dobra, idę po schodach, zobaczmy.
O nie!
Gdzie jest pościg? Tam jest pościg.
Moje auto już nie kręci.
No dobra, go, go, go! No, Skie, musisz włączyć sygnały dźwiękowe, bo ja nic nie, nie słyszycie, nie, on nie wie, gdzie on jest, w sensie.
Dobra, ale... Mam włączyć jeszcze?
Znaczy ja wiem, gdzie wy jesteście, bo ja jestem sprytny.
O Jezu, nie chciałbym.
Tu jestem.
Dobra, ja muszę go znaleźć, bo ogólnie wyłączyłem sobie, nie widzę, gdzie jest Ren.
O,
A, dobra, to ja się
No
jedź ty!
schowam. To
jedź, jedź, jedź.
Ja ci powiem, to ja ci powiem.
jest hide and seek taki.
No taki hide and seek jest totalnie, nie?
A ja mam cheaty włączone.
Totalnie, bo ja nie widzę.
No,
Ja, ja to
Pod
<laughs>
powłączam, dobra, dawaj tu, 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 go, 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 go.
prąd, pod prąd!
nie, nie, to jest fajne, mi się podoba
O nie!
No stary, no.
bycie schowanym.
No jedziesz tym, no
Muszę cof... Muszę
Losowe auteczko,
czemu ty nie jedziesz?
cofnąć, bo muszę cofnąć!
losowe chowanie.
To auto nie jest takie skrętne wcale.
Co wy tam na dole robicie?
No jak nie jest?
Bawimy się.
Dobra, dobra. Ej, co jest z tym autem? Czemu on nie chce jechać do przodu?
<laughs> Właśnie widzę, że ledwo co pchasz
Rewelacyjne auto masz, widzę. No
No co ty
to auto.
czemu mnie, czemu mnie uderzasz?
robisz, Skie?
No bo stoisz w miejscu, masz B M W, stary.
No nie mogę.
Ale ja nie mogę zakręcić tym, no czemu mnie uderzasz, pytam się!
Ej.
No bo ty jedź! No co mi bijesz?
Paweł, jedź!
Ale jestem za tobą, chłopie!
To wyprzedź mnie!
Co za koleś!
Ren, poczekaj!
No próbuję, to nie jest takie...
No ja nie czekam, nie mam, nie ma co czekać.
Jako złodziej musisz na nas poczekać prawilnie.
Ja cię kręcę normalnie.
Jako złodziej masz prawilnie czekać na nas. O, jest, mam go!
Chłopca się rozwalił.
No, czekaj.
Czemu ty bałwanem jeździsz?
Gdzie on jest? Go, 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 gdzie on jest?
<laughs> Nawet mnie nie dotknął, gdy auto
Już jadę!
On u mnie bałwanem jeździł.
stało solo, no nie, nie mogę.
Dobra, tu pojechał auto.
Paweł, bierz go!
Sam jesteś bałwanem.
No biorę go, czekaj, tędy pojadę tu. Tu w lewo.
Auto stało zaparkowane i patrzyłem z
Go, go, go.
O nie!
pozycji moich oczu bananowych.
Dobra, ja mogę tylko pięć dych jechać mniej więcej, bo to strasznie powolne są.
Moi drodzy widzowie, zwiedzamy tutaj, zwiedzamy sobie tutaj Italię.
Ja sobie mogłem podłączyć kierownicę do tego ewidentnie.
Może tak, jak, może tak samo, tak samo nie macie pieniędzy jak ja, to sobie w ten sposób pozwiedzamy.
Kierownicy, ty, ty weź podłącz koguty jakieś czy coś. Ja go nawet nie widzę, co to jest za pościg policji. Widzę go, widzę, gdzieś tam mignął mi trochę.
Nie mam, nie mam kogutów, mam kurczątka, może być?
O, pięćdziesiąt na godzinę, ja nawet nie łamię przepisów. No,
I zaraz
Bo nie trzeba...
<laughs>
złamię, zobaczysz.
O, nie
Nie
chyba że
skręcaj!
masz kręgosłupa moralnego.
pięćdziesiąt równa się sto sześćdziesiąt.
Ja widzę tylko dym, jak poleciał.
A to, że kręgosłupa moralnego nie masz, co?
Skie.
Wow, wow, wow.
Płyń tam, rób, rób blokadę drogową.
Jak tu, jak tu, jak tu ciasno.
Zatrzymuję go! Dawaj!
Nie, nie polecam,
Zatrzymaj go.
Ren,
że tak, żeby się wam takie
Stary,
zakręcaj!
auto wylosowało.
sto trzydzieści. Ile on ciśnie? On ma sportowe auto, mamy polską policję. Ren, ogarnij się. Coś ty auto wylosował normalnie.
Polska policja jeździ B M W-cą?
No, frajeralik wylosowałem trochę, nie?
Co?
Takie italiańskie, nie?
O nie, skręcaj!
Takie jak
Dobra,
<laughs> O nie!
słyszę.
pięknie, pięknie. Co się stało w ogóle? Skie, halo?
Jedziecie za mną jeszcze? Nadal was nie słyszę.
Polecia...
Ja jadę, ja jadę wiwacze, to, to skręca pięćdziesiąt na godzinę, no chłopie, ty masz sportowe auto.
Poleciałem na dół. O nie, najgorzej.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, nie mamy szans, więc myślę, że pora na zmianę.
Tu jestem.
Totalnie. Nie, to nie ma sensu z tym autem, nie ma sensu, chłopie.
Sam żeś to wybrał.
Totalnie. Ja nawet cię ani razu nie dotknąłem.
Aha.
Pierwszy raz, dobra, słuchajcie, pora na...
Chodź, to dojedzie, dojedźmy Skie, który gdzieś zniknął. <laughs>
Gdzie wy jesteście?
Myślę, że pora na zmianę, zdecydowanie.
O nie, najgorzej.
Wygrałem dzisiaj, cieniasy jesteście.
Bo to są jakieś...
Widać, że was dojeżdża poniedziałek, nie? <laughs>
<laughs> To jest ciężki poniedziałek.
Dobra, gdzie jest Skie w ogóle?
Tu jestem, przed wami. No jestem, jestem, jestem sobie. To ja jadę do was właśnie. Jak ja nienawidzę tego trybu!
Jedzie po drugiej stronie. <coughs> Dobra.
Tak?
Bo to w ogóle nie skręca u mnie, stary. Ja nie wiem, czemu jakoś czułość muszę ustawić większą.
No mnie też nie, mnie też nie... Bo to, wiesz, to, taka, to jest takie realistyczne, więc sportowo to lepszy ma, lepszy ma skręt, a ogólnie przy mocniejszym skręcaniu no jest trudniej, nie?
Siema. Dobra. Tero, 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 tero?
Dobra, proponuję, no może Skie teraz niech będzie uciekał.
O, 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 o.
Niechaj tak będzie.
Tylko ja to w stronę miasta pojadę bardziej, nie wiem, tak jak Ren uciekał, jak taki, wiesz.
No, w mieście, w mieście, w mieście.
No i jeździłem też po mieście, o co ci wam chodzi?
Weź, po prostu oszukiwałeś w mieście, a nie jeździłeś po nim.
Don't cry, don't cry, don't cry.
Eee...
Tylko chodź, może teleportujmy się do miasta od razu już.
Nawet stałem i patrzyłem na was z góry.
Don't cry, baby.
Tylko żeby było, czekajcie.
O! Audi Q osiem?
Weźcie tam, u, e, czekajcie, u góry po lewej stronie jest, jak przełączycie sobie na M, na e, ten punkciki, interesujące miejsca, e, to u góry macie takie, taki quick travel e, do the high speed, nie, czekaj.
No.
Albo daj dwójkę, tam jest no, Nortex, Norte Apex czy coś takiego. To jest w sensie...
Norte Apex mówisz?
A, tam się nie można teleportować. Dobra, to...
Rewelacja. Ale ja mogę na North Apex się...
O!
A nie mogę.
Nie, nie można, ale u góry tam jest ten taki też do, do szybkiego teleportu. I tam są doki, stary.
Jak to się nazywa, powiedz mi?
E, już ci mówię, to jest port.
Przystań North Apex?
Port.
Przystań North Apex.
Co?
No, u mnie się nazywa to przystań North Apex jakieś. Nie mam portu. A nie mam port.
A.
Mam port jednak.
<clears throat> E, Ren też znalazłeś już może?
Mniej więcej, tak, mam.
Jestem.
O, czekajcie, tutaj.
I ja mam po porcie niby uciekać. Ja.
Nie, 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 czekaj, wiesz co, bo...
W sensie, że ja. <laughs>
Czekajcie, czekajcie, weź tylko zobacz, którędy się wyjeżdża z tego portu, żebyś nie...
Tu, tutaj nie ma wyjazdu.
Na M C szybko. Nie, jest wyjazd, tylko trzeba od razu w lewo chyba jechać, zobacz. Na mapę.
Eee, czekaj. Ja tu mogę chyba pojechać. Ta mapa nie da się dalej, dalej z tego.
Widzisz? Chyba tu od razu w lewo i tam gdzieś do góry będę musiał pojechać.
Eee, ja tu jestem.
Żebyśmy się tak, żebyśmy w porcie tu nie, nie utknęli, nie? <laughs> Na cały ten.
Tak, w lewo i maksymalnie w lewo od razu muszę jechać, dobra.
Który się włącza światła, bo zapomniałem.
A nie wiem nawet. Nie mam pojęcia, powiem
Ren?
N,
A, na N C.
szczerze.
N. No jak
Na N C, okej.
Dobra, N, N. Po prostu N, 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 no.
niger. Nie, nie jak niger.
O, to ja będę... To ja będę na tych, na długich jechał.
Nie, to jest najgorsze, co możesz zrobić. To są straszne te światła.
Będę was... Będę was ten, będę was...
One są fatalne. Zobacz, jak tam oświetlasz masakrycznie to wszystko.
Dobra, jedziemy?
E, już włączam, już się włączam, dobra. Gotowi?
Trzy, cztery.
Gotowy.
Dobra, pościg Polska policja, dawaj szybko, Ren, szybko ciśniemy za skie!
Nara!
Ja jestem bardzo szybki, nie widzisz, że jedę
Jak ja...
Czy on się rozbił? Słyszałem, <laughs>
Jak ja...
<laughs>
słyszałem takie uderzenie, nie?
Stary, te auta nie skrę... Te auta nie skręcają w ogóle, co tu się dzieje?
On ma problemy ze sobą.
Dobra, jadę.
Jedź!
Wziął sobie jakieś dzikie.
Ej, urwałeś, urwało ci się coś! Ren,
Mi?
No
urwałeś coś!
No. Masz przywidzenia.
skręcaj, stary, to auto w ogóle nie skręca. Totalnie.
Dobra, się...
Dojechałem.
Nara, frędzle!
Sam do tego dojechałem!
Nie udało wam się, nie trafiliście mnie nawet.
Go, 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 go!
To są pomówienia wszystko.
Pięknie!
Nie umiem, nie umiem się odwrócić, nie mam manewru, nie mam manewru, tak, pojechał w
Czekaj, tu w prawo pojechał? Nie, czekaj, pojechał tędy.
O,
Gdzie on pojechał?
prawo.
A tam pojechał!
ale driftem pojechałem. Ale driftem, panie kolego.
Stary, jak on szybko ciśnie! Jak on szybko ciśnie normalnie!
Hehehehe.
On zaraz będzie leżał gdzieś na jakiejś lampie, jak to zawsze, nie, ze skie.
Tak się jeździ. Tak się... Na śmietniku.
Ja ci dam na śmietniku.
No.
Ej, ja nawet nie wiem, gdzie on pojechał. Nie muszę włączyć sobie tego, bo ja go nie widzę w pewnym momencie.
Rewelacja.
Ja go tylko wizualnie widzę,
Rewelacja.
Wow, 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 wow.
nie widzę jego niku. Chyba gdzieś w prawo skręcił, chyba gdzieś w prawo skręcił.
Ojej, ojej, uciekam, uciekam. O nie, słyszę syreny.
Znaczy gdzieś, gdzieś się wywalił chyba.
Słyszę syreny.
Tu, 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 tu chyba tu. O, widzę, widzę. Przy kościele, przy kościele świętego Pawła.
Na prawo chyba, na prawo, no, no.
Tak.
Co?
Przy, przy czym?
Kościół świętego Pawła to jest.
Nie ma, nie ma takich świętych, proszę cię.
Saint Paweł.
Ach.
E, coś takiego.
Dobra. O nie,
Chyba tu w prawo.
Oj, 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 to auto pod
o, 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 o.
Ej, stary, ja muszę włączyć, ja muszę włączyć niki, bo ja nie widzę go,
górkę nie chce jechać.
Dobra, nara.
nie? To jest najgorsze.
Nara! Nara, leszczu.
Auto nie chce jechać pod górkę.
On nie ma syren ani...
Ale jesteście leszcze.
No, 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 no.
Już to jest! Chłopie, co jest? I mignął mi.
Leszcza nie po... Nie!
Hide and seeka robi normalnie. Czekaj, tu, tędy, o.
Tu są
Shit, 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 shit,
Rozbił się, rozbił
jakieś rury w
shit, shit, shit,
się!
ogóle.
shit. Nie rozbiłem się, nieprawda?
Dobra, go,
Uciekam.
Nie no, on tyle razy auto naprawia, że to szok.
go, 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 go! Stary, on ma tak szybki samochód. No właśnie, to, to jest oszukaństwo.
trzysta razy już. trzysta. No to
trzydzieści
Nie,
auto w ogóle...
razy?
widzowie w komentarzach napiszcie, że to jest nie, nie, nie fajne w ogóle.
To auto w ogóle...
Co on, co on robi w ogóle?
Auto w ogóle nie jedzie!
On cały czas się rozbija, no co to ma być w ogóle? To... Blokada drogowa!
Paweł, Paweł, z drogi, z
Odcinek z naprawiania
Blokada drogowa!
drogi frędzlu!
fury.
Zatrzymaj te Audi!
O, dobra. Nara!
Ej, to ja!
No stary, wjechałeś we mnie!
Zostaw mnie! To ty we mnie
<laughs>
No ty we mnie wje...
zajechałeś mi drogę.
Ale...
Stary, rozwaliłeś mi auto, nie mogę jechać!
Ale wy jesteście, ale wy jesteście słabi w ogóle.
Byłem w manewrze wyprzedzającym.
Jesteś, jesteście słabi po prostu.
Dawaj, dziduj, dziduj, jedź, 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 jedź!
Na prostej pełna!
No on zaraz się znowu gdzieś tym, gdzieś to wywali.
Normalnie.
Tam zaraz będzie lizał krzaki.
Nie, te Włochy to jest jakaś masakra po prostu.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Pojechać w lewo czy prawo, w lewo czy prawo?
Kamienie
Prawo!
Ren, w lewo czy prawo?
jakieś!
Prawo! Prawo!
Prawo, dobra.
Kamienie jakieś!
<laughs>
Okej, dobra. O, dzida, dzida, dzida,
Dobra,
Nie no, chłop jedzie, jedzie.
dzida.
Weź się tam wywal, jak, jak na ciebie to
wracamy do miasta.
On co chwilę się wywala po prostu, ja nie wiem.
wskazuje.
To tak, a w sumie Ren, ty też, jak, jak, przy, jak przygazujesz, to też ciśniesz.
Nieprawda, ani razu auta nie naprawiłem. Ani razu.
Przy... Dobra, tu prosto strzelam.
Ja byłem zbyt potężny. W prawo!
O, pod prąd, pod prąd, pod prąd!
Dobra, prawo, okej. Całkiem w prawo? Ej, faktycznie.
Tak.
Wow, na skrzyżowaniu!
Nieprawda.
Wow.
<laughs> O, hopę.
Dobra, go, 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 go!
G P S ci wysiadł.
Dobra, musisz mi mówić, bo ja mam totalnie wyłączone, to jest taki
Oho.
Pod mostem, pod tunelem w
hajt. O, widzę, widzę.
O.
lewo.
Dobrze, dobrze, pod tunelem w lewo, dobrze.
Pod mostem w lewo.
Tak, dalej w lewo.
Przyjechałem już, cisnę.
O Jezus Maria, zablokowałem się. Jedź, jedź tą audicą.
Prosta na autostradzie. Dobra, jest gruby, tu zablokował się na...
Czekaj, gdzie? O, widzę, dobra, dobra.
na...
Po prawej
<laughs>
Dobra, widzę Rena, widzę Rena, cisnę za nim.
stronie. O nie, przyjechała policja. Nara, nara.
Dobra, dojechany.
Policjant! Stać,
O
Jest, no.
pałam rękę!
nie, w poprzek stanąłem.
Stoi, stoi wciśnięty. Tak mu nie
W lewo,
Zostałem wciśnięty w
pomagaj.
typie!
barierki.
Ręce do nogi, góry, w rękę, w
Ręce do nogi.
Poddaj się.
prawo, do lewej i w ogóle.
Jesteś otoczony.
Nogi do góry.
No.
Na wstecznym.
Jesteś otoczony.
Nogi do góry, rozkrok, szybko!
O nie.
No on jest rozkroczony i to bardzo dosadnie.
Już nigdzie nie pojadę.
Ty, czekaj. Co nigdzie nie pojedziesz, czekaj, blokuj, blokuj go, blokuj
Poddaj się.
Próbuję, próbuję jeszcze, próbuję jeszcze na wstecznym.
go! Ty, komu wypadło? To jest jego czy moje?
Na wstecz... Twoje chyba.
Nie, nie mam pojęcia.
Już,
Twoje!
Ale chłop dymi.
Dobra, jest blokada, pięknie!
ale do przodu... Do przodu...
Kanapka, kanapka, kanapka!
Elegancko.
Do przodu nie mogę jechać, nie ma opcji.
Dobrze, kanapeczka, sandwich zrobiony. Mamy to.
Najgorzej.
Pięknie. Skie złapane.
Oszukał po prostu Paweł, tak? Jakby uznajmy, że oszukał, jakby nazywajmy rzeczy po imieniu.
Jak zawsze. Tak, tak.
Ready.
Dobra, nie mam żadnego pojęcia, co wylosowałem, ale patrzcie, co za wami jest!
Co? Czym ty jeździsz? No be...
Ty, ame, amerykański skie chyba się tutaj
A! Ren!
Co wy tam robicie?
wkradł w ogóle. Co to
Czy wy tam się
No Ren tu mnie...
ma być?
roz...
Ren tu mnie jawnie puka.
Czy wy się... No, to normalne.
To skie nie potrafi opanować swojej bestii.
To normalne akuratnie. Ej, tu jest ruch lewo czy prawostronny?
<laughs> Lewo!
Bo ja teraz nie wiem. A w sumie jeden kij.
Na przełaj!
Dobra, w lewo pojechałem.
O nie, <laughs> wywinąłem się wokół
Oczywiście.
<laughs> Chyba zgubiłeś koło, gościu, bo tu koło obok
drzewa.
Cyk.
mnie zaczęło lecieć.
<laughs>
Czekaj, tu pojadę tędy.
Wywinąłem się wokół tego drzewa.
Zaliczył, zaliczył, zaliczył drzewo, tak.
Pięknie!
Ej, ciasno.
Dobrze, dzida, dzida.
On tam...
Wow!
O!
Ej, no co jest?
Mi...
Jak mi się ciepło zrobiło!
Jedzie lewo, w lewo, w lewo, w lewo
Minąłeś mnie!
No chłopie, minąłem cię
pojechał.
O milimetry!
normalnie.
Było blisko, żebyś go stuknął, tak blisko.
Mam go!
Wow!
A! Mam go!
Ale wolno!
Eee, chyba ktoś zgubił koło.
Dzida, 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 szybko!
Trafiłem go!
Nie wiem, kto zgubił koło.
Szybka wymiana koła, wymiana koła, szybka była, patrz jak pięknie!
Nie, za nim!
Elegancko! Dobra.
Nie rysuj mi fury!
Co ty zadwaliłeś, no?
Nie rysuj mi fury, co? On mi urwał koło, a ten mi nie rysuj fury, nie? Patrz jak ciasno tu jest.
No fura jest furą, no.
Zdążyłem pomalować.
O. Chyba ich zgubiłem.
Tyle co zdążył.
Gdzie ty wjechałeś, ty? Jakby, co za typ?
Eee, tutaj wjechał.
Ej! Będzie blokował!
Mam go! Mam go!
Nie no, sam się zaklinowałem trochę o to.
Zablokuj teraz skie!
Teraz nie, tak,
O nie, nie mogę wyjechać
Ty
tak.
stąd!
zablokowałeś skie, czy mi się wydaje?
Nie.
Nie, jadę jeszcze, próbuję.
Nie no, skądże?
Dobra, jadę.
<laughs> Skie zablokował się sam,
Dobra, wiesz co, chyba...
Ja sam się
stary.
Wow!
zablokowałem.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Jedź!
Ej, tutaj czyjś zderzak.
Jedź szybciej!
Nie, ta fura jest super.
Gdzie mam jechać, gościu, jak on skręcał? Czy ty jesteś normalny?
<laughs> Trze-
Kto ci podpisał papiery na, na, plinia, na gliniarza?
Trzeba go flankować.
Halo? Co tu się dzieje?
Jeszcze stoi i wyśmieszkuje tutaj z nas.
No
To
Bo on nie
pewnie, że tak.
jest twój ostatni przystanek był, gościu.
potrafił... On nie potrafi uciekać.
Ty tą pęwicą ciśnie jak nie wiem, nie?
<laughs>
Gdzie tu jest jakaś droga
Ta, jasne, bo ja tutaj
No chłopie.
w prawo? O!
dyplom, dyplom Sebiksa ostatnio ukończyłem, wiesz o tym?
Czekaj, tu? Tędy? Gdzie on teraz?
Sebiksa?
Co, co ukończyłeś?
Są takie dyplomy?
Dyplom Sebiksa, no tak, dlatego jeżdżę B M ką.
Ej, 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 on za blisko jest. Ja muszę trochę przygazować chyba.
Przygazować, chyba kolę gazowaną.
Gazu, dzida, patrz teraz, fuch! Tak się ucieka!
No to zaraz będzie, zaraz będzie gazowanie.
I pojechane!
No, no, no. Zaraz, zaraz będzie,
O kurczę, łopie!
O Jezus Maria.
o, no, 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 coś tam pogubiłeś.
Jakieś porąbane te...
O dobra, nic się nie stało.
Co jest?
No, co tu się dzieje?
Proszę państwa, nic się... Gdzie jest
Czemu
To auto się
skie?
on dalej jedzie?
rozwala cały czas.
No bo wziąłeś amerykańskie, masz napęd na tył po prostu, taka jest prawda.
Czemu? To on właśnie amerykańskim autem we Włoszech jeździ, co za gość.
Dlatego to była polska policja, a Skie to się wziął normalnie w amerykańskie. Gdzie ty Skie w ogóle? Ja nawet nie wiem, gdzie jest Skie, więc ja nawet
Moje, moje
No jak koło was
do niego nie mogę podjechać.
spięcie w ogóle <laughs> nie istnieje.
jestem, tylko staram się dojechać, dojechać do was w ogóle.
Chłop, co pojechał na pączki w ogóle, nie?
Kogo do... Co ty robisz?
Dobra, dojechany jesteś.
Nic się nie stało!
Jesteś dojechany.
Nic się nie stało, proszę państwa, totalnie, zero.
To, co tam transportujesz, jest już moje.
Jadę!
O, tam jedzie. No serio?
O, prawie go trafiłem!
No właśnie, prawie.
Da, dawaj! Co, jedź!
Prawie go trafiłem.
No co jest z tym autem?
<laughs> O,
O, przewrócił się.
Demolka!
nieprawda, nic się nie przewróciłem.
Pomogę ci!
Stoję cały czas normalnie.
Co wy robicie, no?
Dobra, w
<laughs>
Dajcie spokój!
końcu został dojechany.
Mamy go, mamy go!
Trzymaj go, trzymaj go tak, trzymaj go tak.
Nic się nie... Patrz!
No nie, no.
Nie ma trzymania!
Nigdzie nie pojedziesz.
Ja się... Ja się nie dam trzymać, ja się puszczam.
Ty, ty Skie w ogóle włączyłeś światełka policyjne, czy...
Stary, co?
<laughs> Awaryjne włączyłem od razu.
<laughs> Nie ma.
Dajcie człowiekowi... Ej, dajcie człowiekowi odjechać, co wy robicie?
Dajcie człowiekowi trochę space, tak, rozumiem.
W moim przypadku awaryjne tylko.
Dobra, jadę prosto.
Sam jesteś awaryjny, Skie.
No jestem, jestem ewidentnie.
Cieszymy się, że dołączyłeś do odcinka.
Jadę prosto. O właśnie, a wow, co ja zrobiłem?
Cieszymy się, że... <laughs> Ja się na części rozwalił Transformers. <laughs> Nie mogę.
Jadę!
Nie mogę. Co żeś zrobił?
Paweł, czekaj, pomogę ci, Paweł!
Nie wiem!
On się lekko dotknął i rozwalił się
<laughs>
Stary.
na części. To jest, to jest dziwne.
Roz, rozsypał się.
No chłop się rozsypał niczym, nie wiem.
To było chore.
Domek z kart, domek z kart.
Dobra, dzida, pięknie. Patrz, tak to się robi.
Ten co...
Tak się ucieka przed policją.
Jak się ślizga.
O.
Jasne, tak się ucieka przed
No bez jaj!
O nie!
policją. W ogóle nawet nie przedstawiliśmy ci
Zawiesiłem.
<laughs> Czyje to było koło?
swoich praw.
<laughs> Jadę, a tu czyjeś koło nagle.
To ewidentnie było moje.
E, ogólnie moje prawe koło chyba troszkę e, odpada, ale nie wiem, czy to się martwić tym.
Ewidentnie tak.
Gdzie ty teraz jesteś? Nie widzę cię nawet.
Martw się wszystkim.
Chyba nie. Czym się martwić?
W lewo, tu w lewo.
W lewo?
Tu w lewo? Dobra.
Znaczy tutaj w lewo. <laughs> Nadal tam w lewo.
O Jezus Maria.
<laughs>
<laughs>
Tu w lewo? Dobra, okej.
Fizyka tu jest porąbana.
A tu w lewo?
Chłopie.
Tak, w lewo.
Chłopie.
Dobra.
No co za typ?
<laughs> I co, w lewo pojechałem?
Chłop
W lewo.
A teraz w lewo?
jest U F O.
Tak, w lewo.
Okej, a teraz w lewo <laughs>
Ja się
Teraz znowu, znowu
pojechałem?
już z tobą nie bawię.
w lewo.
Gdzie jesteś?
Nie bawię się z nim.
Dobra, w lewo pojechałem, oczywiście w lewo pojechałem.
Nie, ba- nie
Szybko pod kościół
To było, to było pra...
bawmy się z nim.
świętego Pawła. O, policja!
To było prawo.
Nic nie, też już nie wymodlisz. Nic nie wymodlisz.
Nie ma takiego bicia, co? Czekaj, o kurczę. Daj mi chwilę. Ej, widziałem, naprawiłeś się!
O, nie ma chwili! Nie ma chwili!
Jaki typiarz! Jaki typiarz kolejny! Co wy ro...
Dobra, czemu mu koła nie odpadają? Rozkraczył się, patrzy zezem, patrzy zezem.
Nie ma patrzenia...
Poddaj się.
No daj spokój już!
Nigdzie nie pojedziesz.
Przecież ja uciekłem już wam.
Dotknij go, dotknij go.
Nie uciekłeś nigdzie.
Ja, ja będę uciekał, dopóki nie powiecie, że wygrałem ten odcinek.
Bo nie wygrałeś.
Mm, bo nie wygrałeś.
Co?
Bo
W ogóle auto muszę...
Przegrałeś go w tempie
nie wygra...
Stop, poczekaj!
bardzo, bardzo, bardzo złym.
O! Nic się nie stało?
Nic się nie stało. Tarara, nic się nie stało.
A teraz? <laughs> A teraz to cię pozbawiłem wszystkich czterech kół. Co
Nic, jak ty
Auto
najlepsze i mogę jechać dalej.
mówisz?
umarło, dziękuję bardzo.
Nic, nic się nie stało, oczywiście.
Awaria silnika.
Ja w ogóle nie uciekam na piechotę.
Uspokój się.
Na piechotę? Czekaj, ja jadę tam.
Tędy.
Gdzie?
<laughs> Na piechotę.
Gdzie na piechotę? Ręce do góry, widzę, że tam siedzisz jeszcze za
On gdzieś tutaj gdzieś jest.
Siedzisz? A, a, a za tobą to kogo nikogo nie ma?
kierownicą. Ty, gdzieś tam jest.
Czekaj, gdzie to jest?
Gościu, chodź tu, nie biegnij po chodniku.
<laughs> Daj spokój!
O nie, chod chodnikiem biegnie.
Bałwanie jeden!
<laughs> Łapać go!
<laughs> Chyba się toczy! On się toczy, a nie biegnie.
Złodziej ucieka.
Opuścili swoje samochody i biegną na pieszo.
Co za typie. Dobra, na koniec odcinka jeszcze dalej.
Dlaczego nie widać twojego bałwana?
Ren, łap! Pomogę ci!
Ła!
Go! Cyk na plażę, moi drodzy. I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Zdrajca skie, zdrajca skie. Kawał batona.
Myślę tutaj na plaży. O.
Skie to kawał batona.
Trzeba dupkę zamoczyć, być dobrze.
Trzymajcie się, cześć.
Pewnie.
Tak, na razie, do następnego.
Nara.
Utopię cię jeszcze, poza odcinkiem.
<laughs>